Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus opowiedział swoim uczniom następującą przypowieść. Królestwo niebieskie podobne jest do gospodarza, który wyszedł wczesnym rankiem, aby nająć robotników do swojej winnicy. Umówił się z robotnikami o denara za dzień i posłał ich do winnicy. Gdy wyszedł około godziny trzeciej, zobaczył innych stojących na rynku bezczynnie i rzekł do nich: idźcie i wy do mojej winnicy, a co będzie słuszne, dam wam. Oni poszli. Wyszedłszy ponownie około godziny szóstej i dziewiątej, tak samo uczynił. Gdy wyszedł około godziny jedenastej, spotkał innych stojących i zapytał ich: czemu tu stoicie cały dzień bezczynnie? Odpowiedzieli mu: bo nas nikt nie najął. Rzekł im: idźcie i wy do winnicy. A gdy nadszedł wieczór, rzekł właściciel winnicy do swego rządcy: zwołaj robotników i wypłać im należność, począwszy od ostatnich aż do pierwszych. Przyszli najęci około jedenastej godziny i otrzymali po denarze. Gdy więc przyszli pierwsi, myśleli, że więcej dostaną, lecz i oni otrzymali po denarze. Wziąwszy go, szemrali przeciw gospodarzowi, mówiąc: ci ostatni jedną godzinę pracowali, a zrównałeś ich z nami, którzy znosiliśmy ciężar dnia i spiekotę. Na to rzekł jednemu z nich: przyjacielu, nie czynię ci krzywdy, gdyż czyż nie o denara umówiłeś się ze mną? Weź co twoje i odejdź. Chcę też i temu ostatniemu dać tak samo jak tobie. Czy mi nie wolno uczynić ze swoim, co chcę? Czy na to złym okiem patrzysz, że ja jestem dobry? Tak ostatni będą pierwszymi, a pierwsi ostatnimi. Obok wielu tematów, takich niuansów dzisiejszej Ewangelii, tematem ważnym jest zazdrość. Jeden z grzechów głównych. Czym jest zazdrość? Z jednej strony jest to smutek z powodu bliźniego, a zarazem radość z jego nieszczęścia. Ktoś kupił taniej mieszkanie, inny otrzymał lepszą posadę, komuś udało się wygrać konkurs, a ktoś stojący z boku, taki na pozór niezainteresowany, nie może na to patrzeć, bo go bolą oczy i kłuje serce. Takie obrazki z życia dzieją się każdego dnia. Wystarczy tylko trochę rozejrzeć się wokół siebie, by dostrzec złość, wrogość, nienawiść. W kategoriach moralnych jest to jeden z grzechów głównych, ponieważ rodzi inne grzechy.
To jest taki trochę polski grzech. Nie umiemy się cieszyć szczęściem innych. Może to dlatego, że niemal każda rodzina doświadczyła kiedyś jakiegoś niedostatku, cierpienia. Może to dlatego, a może to jest jakiś, jakiś wynik niezrozumiałej pychy. Podłożem zazdrości jest stawianie siebie w centrum, niezdolność pragnienia dobra dla innych, niezdolność prawdziwego miłowania i cieszenia się. Zazdrość polega więc na pragnieniu wciąż więcej i nieosiąganiu tego celu, czyli braku zadowolenia. Czy nie smucę się, kiedy widzę moich najbliższych przyjaciół, kolegów, znajomych bardziej zdolnych, bogatszych, lepiej uposażonych? Czy pamiętam o tym, że dobry Bóg także mnie nie poskąpił swoich darów i talentów? Mam ich tak wiele, jestem wezwany do tego, by je ciągle rozwijać. Jak więc odróżnić takie prawdziwe, zdrowe ambicje, pozytywną motywację, pracowitość od zazdrości? To nie będzie trudne, jeśli dobrze siebie znamy. Jeśli motywem naszych działań jest chęć dorównania komuś, pokonania go, zdobycia więcej, mimo że tak naprawdę wcale tego nie potrzebujemy, no to mamy już problem. Ale jeśli realizujemy swoje pomysły, plany, marzenia, jeśli nasze działania są zgodne z naszym systemem wartości, nie grozi nam chora zazdrość. Po prostu szkoda nam będzie sił i czasu. Dobrze jest zakosztować, jak piękna jest bezinteresowna miłość. W tej dzisiejszej Ewangelii nie wolno nam zapomnieć, że chodzi też o pewną wartość nadrzędną, bo jest to zapowiedź Królestwa Niebieskiego. Żebyśmy umieli cieszyć się wszystkimi, którzy to Królestwo Niebieskie osiągną, nawet tymi, którzy w ostatniej chwili swego życia się nawrócą.